Jak zrobić naleśniki, kurwa? Mamy tutaj mąkę, kurwa. O, dopierdolę sobie tej mąki do gara. Byle jak, kurwa, wszystko sypiemy. Mało jest. Tutaj mamy jeszcze mąkę tortową, trzeba też dopierdolić tej mąki. Wpierdalam tą mąkę bez litości, kurwa. Dopierdalam do tego jeszcze bardziej płatków owsianych tutaj, żeby było bardziej zdrowo. Kiedy płatki owsiane mamy wpierdolone, pora wpierdolić tutaj dwa jajca. Jedno jajo raz, drugie, kurwa, jajo dwa, ze skorupką, czemu by nie? Teraz pierdolimy sobie tutaj mleko, o tak, dużo mleka, kurwa, ale to będzie smaczne. Teraz pora to wymiksować, kurwa, jedziemy z tym, o yeah, kurwa, jakie obroty, ja pierdolę, na ścianach zaraz wszystko będzie.
Kurwa, po chwili miksowania to jest wszędzie, kurwa, nawet na suficie, ja pierdolę.
No ale chuj, nie poddajemy się, kurwa, miksujemy, miksujemy. Łyżeczkę moczymy, o tak, i lejemy, lejemy, o! Teraz rozprowadzamy, musi być na całej patelni. Pierwszy naleśnik zawsze to wiadomo taki chujowy wychodzi, ale następny będzie cacy. Oh yeah, kurwa, motherfucker.
Oh yeah. O tak. Oh yeah. I mamy już pełen talerzyk naleśniczków. Spróbujmy, sprawdźmy, jak to smakuje.
O, kurwa, jakie dobre.
Jeszcze troszkę.
O, dochodzę.